Siemano, my już na miejscu, zdążyłem, więc będzie grane, będzie też streamowane, więc Piwoglat będzie robił polskiego co-streama na moim kanale, przynajmniej moje gry, więc zawsze będzie VOD, jeśli oglądacie to na YouTubie, bo prawdopodobnie jest już po gierkach, ale jesteśmy, tak to wygląda, moi mili. Dzieła sztuki, tutaj pas, ale zasłaniają z tyłu, no i to się ciągnie, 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 ciągnie. Tutaj jest wierna Wicka, stópka z pięknym plakatem. No i co, trochę więcej tego pokażę też na Instagramie, Twitterze, więc śledźcie tam, bo faktycznie tutaj dużo tego jest, dużo fajnych takich smaczków TFT-kowych. Życzę co, miłego oglądania, trzymajcie się, cześć!
You are a foul creation.
No i Ania w Golda. Garen Lux.
You're already dead. You just haven't caught up yet.
No Treasure Hunta też nie chcę. Chyba i sztale wolę niż Treasure Hunta. Może Warpath? Jest i sztalowiec. Dobra, dawaj tego Warpatha.
Bow your head or lose it.
A Jonia w Golda, prawda? Dobrze pamiętam to. Dobra, z Warpathem możemy jakichś Slayerów grać też, albo właśnie Dianę. Agresywne wchodzenie w level, gdzie bardziej premiuje. Okej, jest Szenik 2.
It must be done.
Aura Farming, Anka oczywiście, Slam and Shojin, Pandora Items, wow. I Rabadona robi. Są te rolki, Trade Sector. Czy on wziął tam Trade Sectora i sprzedał Milio, którego miał? Tak. O Jezu, serio? Ja dlatego i sztal nie wziąłem, bo miał Trade Sector i Milio. O, tutaj przewaga itemów, ale u mnie jest przewaga upgrade'ów.
Dobra, mamy to. Nie ma trzeciej Ioni.
Oh my gosh, Qiyana! You're so short in person!
No jest szansa, bo jeszcze nie dość, że sam dostał buffa, to tam szczegół. Bardziej reszta dostała nerfy, nie? Ryzera czy z Jordi nie grałeś, więc w sumie to jest chyba jego największe wzmocnienie. Ale taki Yasuo by tu siadł. O, jest Yasuo z Negatronem. Byłby BT. Nie byłaby Ionia. Kurw. Co ja tu mam grać? O, Gangplank po prostu?
Keep a weather eye out.
Nie. Robimy Staraka? Robimy. Siemano, siemano, szybka prośba o łapkę w górę, jak i zostawienie komentarza o treści bramkarzy. A do tego, jeśli oglądacie na telefonie, prośba o podbicie, bo z racji, że jestem jeszcze małym kanałem, to te podbijanie faktycznie bardzo pomaga w algorytmie. Więc co, życzę miłego oglądania, trzymajcie się, cześć.
I remember your father. He thought he could censor me. Keep a weather eye out.
Siema, Diamond.
Those who find style
Nie wiem, no za rzadko itemy też na Qiyanie grałem.
Scurry back to your shadows, ninja.
<laughs> You think you can beat me?
Kurde, nie chcę LW robić. Są komponenty w Bel'Veth.
An icon doesn't have to explain himself.
No, teraz niedługo już tak nie będzie, więc teraz trzeba pokorzystać, póki jest szansa.
Just looking for a road home.
No dobrze. Zastanawiam się, czy powinienem robić GS-a.
This storm.
Not you swim well, Gangplank.
Serio, Defles wygrał? Ja byłem przekonany, że Ixon. No i przegrywamy. Uważa ktoś podobnie, że w tym secie za mało się dzieje na secie trzecim, czwartym. No. Uważają nawet tak deweloperzy gry, więc to będzie zmieniane jak coś.
Dead men tell tales that I can hear.
Więc nie jesteś jedyny. Spokojnie. To się naprawi. To się wyklepie. MF2. No nice.
Ty. Nie no, żeby nie ten Nautilus 2. Chociaż... O lol! <laughs> Ja to wygrałem.
Nakia clears the path.
Ol bym się wkurwił do typa miejsca. No, jednak bez itemów też, ale no. Tak śmieszne. Tutaj Tristana 1, więc powinniśmy wygrać. W ogóle powinienem mu podziękować, dzięki niemu nie gram już talii.
Protect the faithful.
To nie, no chyba. O! No i chyba ciocia Mel będzie grana.
Sword and shot, I'll take my island back.
Też mogłem też Dianę grać, ale... Też łaska mi nie potrzebna. Gatron lepiej jakiś Even Shroud albo Kraken. Negatron z walisty. QSS też. Jednego HP zabrakło.
Find Ishtar.
W sumie może to dobrze? Bo teraz blokuję Aatroxa i może będę mógł go wtedy dostać z Orba?
Kneel before me.
Shurima's legacy will endure. Follow me, friends.
Feed the void.
Witness the strength of Noxus. Wuju style.
Chuj w tego Azira chyba.
Keep your spirits high. Witness the strength of Noxus.
Dobra. Zrolowałem teraz głęboko, żeby bez incydentu było. A to ja nie raz chyba już.
They flee Noxus on the roads we built.
Szczerze, dobrze to się komponuje. No mam teraz zagwózdkę, czy grać za kogoś Azira. Ale postaram się utrzymać tego streaka i może na level upie. I żeby potem grać Mel, to trzeba było tych wywalić. Wardenów, nie? Więc artefakt niech wyfarmi Ornn. Gangplank Briar do wywalenia.
I will purge the void from this world.
Kneel before me.
Myślisz, że w TFT już będzie się cofać tylko do przodu? I zostanie mechanika odblokowywania postaci na kilka setów? To znaczy cofać tylko do przodu. Czy zostanie mechanika ze stoma postaciami? Nie wiem, fajnie by było, szczerze, mam wrażenie na razie. Te questy jednak... No, to co mówiłem od pierwszego razu, jak to zagrałem. No giga dobrze filują. Są giga zajebiste. I mam wrażenie, że mają potencjał na bycie takimi kolejnymi augmentami, czyli że zostaną z nami na dłużej, tak?
Embrace the cosmos.
Znaczy nie wiem, czy też od razu zostaną, czy może na przykład później, ale zobaczymy. Przelot. A czemu ja nie chcę rolować? Nie wiem.
The dragon nears.
My victim.
A, dobra, wiem. <gasps> To nauczyć mnie pokory.
Wrath will be met with wrath.
You ready?
I aim to purify.
Kurde. Czapson to ziomal z twoją laską. Nie dałem i temu Ambessie. No i tak się nie wywaliło. Mhm. Tak. Będą bić pokłony.
Pobić mnie. Tak, no. Nie, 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 nie. Słucham? To ty musisz się wyjebać.
Only existence can sate your hunger, Cho'Gath.
Ja troszkę. Tak, 3 razy wywalało mi neta w nocy, więc stwierdziłem, że pierdolę to idę się przespać i może przestanie. Na razie jest git. Ale tak mnie to tiltowało i triggerowało, że aż łeb mnie zaczął boleć, więc stwierdziłem, że nie ma sensu.
Once more before the end.
Dawaj mi buzi.
Harmonize!
W sumie nie wiem, do trzeciej grałem, a stream był do drugiej może?
The arcane is at my fingertips.
Show me all that you have learned.
Embrace the cosmos.
I'm no longer bound by her standards.
Czy ja wierzę w Boga?
Remember your studies, Mel.
Mother, I'm ready to show you what I've learned.
Run me.
Zamiast Tarika możemy grać... Fidla oczywiście. Chyba nie było. No ja w starym mieszkaniu też miałem bardzo dobry internet, więc teraz to jeszcze bardziej tiltuje, nie? W sensie, właśnie to jest tak, że streama wywala, ale i tak to tiltujące. Jednak jak widz nie może mieć takiej frajdy z oglądania,
All in good time.
to jakoś nawet na banie to działa. A dla widza chcemy jak najlepiej, tak?
This could have been easy.
Nie mam antyheala, nie? No.
I'm no longer bound by her standards.
Nie wiem, zobaczymy tak. Tak, na nowym patchu. Co to za trzeci tym na Bel'Veth? Jeśli chodzi ci o artefakt ten, to jest z Darkina. The Darkin Bow. 10 atak wysyłasz mocniejszy strzałę i sama Bel'Veth daje Darkina wtedy. Dzięki temu mam teraz 97 HP, bo się leczę za obrażenia, które zadam przeciwnikom. Tak działa dwa Darkin. Niż do stówy.
Welcome to war.
Mówi, że musi się udać. O, Renekton na aneczce. Nie no. On jeszcze wierzy, czy nie?
There is no greater honor.
No właśnie. <laughs> Let's go. Mówiłem. Dzisiaj lecimy.